Cześć, Paweł Górski z tej strony. No dzisiaj jesteśmy tutaj po pierwszym dniu moich warsztatów deweloperskich, super grupa, ponad czterdzieści osób, mega energia. Powiem tak, że od roku marzyłem, żeby takie warsztaty zorganizować i, i w końcu się udało. Frekwencja no, przekroczyła nasze oczekiwania, nawet musieliśmy w trakcie <laughs> sprzedaży biletów zmienić salę. No powiem tak, jestem zadowolony. Dużo dzisiaj przepracowaliśmy, zrobiliśmy dużo ćwiczeń i w Excelu, i wrysowywaliśmy działkę na kartce. Także grupa fajnie pracowała, mega pozytywni ludzie i to daje olbrzymią satysfakcję. Jakby ja jestem od dziesięciu lat w nieruchomościach, od trzech lat inwestuję jakby na rynku, zaczynałem od sprzedaży mieszkań, yy, kupowałem, żeby wyremontować i odsprzedać, czasem po prostu kupowałem bez remontu, odsprzedawałem. Dwa lata temu rozpocząłem pierwszy projekt deweloperski, obecnie jakby mam dwa projekty ukończone, trzeci zaczynam właśnie w tym miesiącu, to będzie to już projekt na szesnaście bliźniaków, ponad dwa tysiące pumu. Projekt, który gdzieś tam przyniesie realizacja ponad półtora miliona zysku. I też kolejne tematy są w przygotowaniu. Także no, troszkę przerobiłem, też byłem na różnych warsztatach deweloperskich, dokładnie na czterech, skończyłem i studia podyplomowe i to wszystko jakby i z praktyką, i z tą teorią połączyłem, a też mam spore doświadczenie po prostu w szkoleniu osób, bo kiedyś szkoliłem agentów nieruchomości, także wiem, jak też skutecznie szkolić, żeby ludzie faktycznie nie tylko wyszli z euforią, ale też potem coś faktycznie z tym zrobili, tak? Staram się zrobić to wszystko w ten sposób, żeby dać ludziom przepis, yy, transparentny przepis na sukces. Uczę właśnie na moich przykładach, nie, nie wymyślam jakiejś historii, tak? Także no, chcę dać dużą wartość. No, zapraszam na mój kanał YouTube, tak? Tam można zobaczyć moje realizacje. Zapraszam też na kanał Dewelopuj, tam też można zobaczyć po prostu inwestycje, które realizuję. Myślę, że na stronę p g investments kropka p l, tam też można zobaczyć jakby co robię, na mój profil na Facebooku. Myślę, że jest kilka tam materiałów, wideo, które można obejrzeć i dać, dostać taką próbkę tego, czego mogą się spodziewać dalej. Dla mniej zdecydowanych są, jest też kurs online, który można na mojej stronie Paweł Górski Biz zobaczyć i, i, i jakby zdecydować dalej. No a myślę, że tak naprawdę mógłbym dać stuprocentową gwarancję satysfakcji, że jak ktoś przyjdzie, to po prostu będzie zadowolony, jak nie, to zwracam kasę, nie ma problemu. <laughs> Tu też zależało mi właśnie, żeby to nie był taki kurs trzydniowy, zależało mi, żeby faktycznie nauczyć ludzi, więc ci, którzy kupili bilety z wyprzedzeniem, dostali od razu dostęp do tego V O D, tam jest jedenaście godzin, siedem webinarów, gdzie krok po kroku omawiam podstawy i osoby, które tu już przyjechały, one po prostu miały te podstawy i mogliśmy pójść o krok dalej w tym całym przygotowaniu ich do pierwszych inwestycji. Także no, To, jakby, to pewnie dlatego jakby osoby tutaj o tym wspominają i, i to doceniają, tak? Doszedłem do takiego jakby etapu w tych inwestycjach, że po prostu wiem, jak nauczyć i to jest jakieś takie moje motto w tych warsztatach, jak nauczyć po prostu w ciągu roku zarabiać milion złotych rocznie na deweloperce, a żeby to zrobić, to naprawdę wystarczy budować między osiem a naście lokali, dwanaście, czternaście, to nie, to nie jest wcale dużo i naprawdę można sobie zapewnić naprawdę bardzo fajne, godne życie. Deweloperka też daje mega wyzwanie, myślę, że szczególnie to cenią faceci, daje dobre pieniądze, rozwój, trochę nutkę niepewności, tak, każdemu jest trochę potrzebny taki dreszczyk. Także myślę, że świetna branża dla tych, którzy właśnie też szukają wyzwań, pieniędzy, rozwoju, także zapraszam. Ja miałem taki moment właśnie, jak przyszedł COVID w marcu, jeden inwestor wycofał mi się z finansowania dużego projektu na ponad czterdzieści lokali. No, nie udało się tego odratować, była super działka, szybko poszła i ja wiedziałem, że jestem zawzięty, ja po prostu uwielbiam ten temat i powiem szczerze, że moim sposobem na tą niepewność jest to, że wybieram obecnie projekty z o wiele większą marżą, gdzie po prostu, po prostu naj, naj, najgorszym wypadku nie, no, zarobię po prostu połowę, ale zarobię, to i tak są bardzo duże pieniądze, wyjdę z tego z jeszcze większym autorytetem wśród inwestorów. Po prostu ja chcę to robić i uważam, że każdy inwestor po prostu dzisiaj, czy to flipuje, czy robi deweloperkę, no musi się zdecydować na pracę na większej marży, uwzględniać po prostu te ryzyko dzisiejszych czasów, a nie w ogóle nic nie robić, bo jak się nic nie robi, to się w ogóle nie zarabia.